Ready for action.
Ready for action. Heja! Fajna nuta. Lecimy na pomoc Obamie!
Get some.
Woohoo! Dobra. Boom! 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 Feel like a sniper. I tego nie trafię. Pięknie. Jakbym miał z bazuki, bym go tak zesnajpił, to było piękne. Czy tam jest koleś z Minecrafta? Mniejsza. Uhu! Zobaczmy, co tutaj mamy. Amunicję, więcej ammunition. Zajebista nuta. Jaram się. Zajebisty kocur. Co my tu mamy? E, skąd? Czemu tutaj są rekiny? Zabijmy je. Tak dla beki. Będę mieć lepsze statystyki. Rekinów się pozbędziemy. Invader must die. A ty, a wy patrzcie, co znalazłem. Ej, ja tracę życie! Wow! You have been failed. Zapomniałem, że nie mam... No teraz już nie mam życia. Ale są apteczki. Pomyśleli. Eee, hopa. Nie mam stroju do nurkowania. Z... Zawsze trzeba sprawdzać z tyłu, czy coś... O właśnie. Ej ja! Nie to! Woo! Ups. Dobrze, mamy apteczkę. Nie! Zdążyłem?
Come get some.
Come get some. Może jeszcze wrócimy do wody. Szkoda marnować apteczki, nie wiem, co nas czeka potem. Ciekawe, czy będą te e, ci obcy z Atomic Edition. Ciekawe, ilu z moich obecnych widzów pamięta, jak nagrywałem Duke'a. Mój komentarz był wtedy niesamowity. Jak każdego początkującego zagrajmera ze świetną jakością dźwięku mikrofonu Taoczina. Gej! Dziękuję. Ale się bawimy z nimi w kotka i myszkę. Au, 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 au. Trzeba uważać. Dzień dobry! Czy chciałby pan porozmawiać o Jezusie Chrystusie? O, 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 pasuje. <laughs> To był ostatnie... Wow! Ognisko, naprawdę? W Rzymie? Gdzie my jesteśmy? Byliśmy przed chwilą w Ameryce. Heja. Co tutaj zabłąkana świnka robi? Mogę robić zygzaki. Eee, brakuje mi... To czy mam maksymalną ilość amunicji do strzelby? Strzelby, strzelby. O, ale... Tylko patrzcie, właśnie o tych sekretach mówiłem. Tego też nie było w Duke Nukem Forever! No, no, forever. Nienawidzę ich za to, przecież to jest obowiązkowe w Duke'u, szczeliny, no goddammit! Jolo. Naprawdę? Mmm, do tas. To było lustro! Haha!
Groovy.
No serio gram na, na światło.
Much better.
Ale... Much better! No. Mm, o czym to ja w pierwszym epizodzie ostatnio się tak dałem zmylić. Przypominam, że grałem niedawno. O, dzień dobry. Czekajcie. Hopa. O, dziękuję.
Cool.
Heja! Nie będę im przeszkadzać. Get the fuck out, bitch. Nie zdziwiłbym się, gdyby ta winda zjechała na dół. <clears throat> Woo! Aż mi grę ścięło. Wejście smoka. To wiecie. O, ten kebab ostry! Tak było. O, witam. Ciekawe mnie, co było w tamtym wejściu. W tym starym budynku, nie pamiętam, jak to się nazywało. O, siema Duke. Co tam u ciebie?
Cool. Cool.
O. <laughs> Naprawdę? E, nic. Okej. A ten już nie. Ten się nie zakrztusił. Eee, po cholerę my tu się wracamy. Heja, misiak. Jak on nie może trafić z tej odległości? Zastanawiam się do dzisiaj. Okej. Ale... Jest wesoło, można sobie biegać, jest... Wow, granat. Super granat. Tędy nie wejdziemy. <clears throat>
Who wants some?
Brakuje mi generałów. Mm. Bym wrócił na powierzchnię, ale nie mam jak. Nie wiem, którędy. Dobra, olać to. Nie zabijecie mnie, nie? Eee, tam wrócimy. O, o. Zamknięte, no oczywiście. Już się raczej za mnie nie wróci. A sprawdzę.
Szliśmy tędy. No nie mam jak. Opa. Mało sekretów. Zdecydowanie za mało, ale mapy bardzo fajnie zrobione. Mnie ciekawi, jak będzie wyglądało Life is Beach. A Beach.
Hail to the king.
Jej! To znaczy, że niedługo będą generałowie. sto procent. Wiem, że pod M-ką się używa apteczki, ale przyzwyczajenie. A wypatrzcie. Tam jest winda. Ale rozejrzy... Chociaż... Geronimo! Hmm, jaram się. Ugh, ja chcę! Dupa. Odsunąć się. Bezpiecznie. I w górę. I w górę, i w górę, i w górę. Papa. Żal na nich tracić amunicję. Ammunition. Co mi to dało? A, ogarniam. Kur. Nie. Strzeliłem tam też dwa razy. Jazda! Jest! Pięknie. Au! To para... A, teraz nacisnąłem M-kę. Eee, co to jest? To musimy chyba rozwalić. I ty będziemy musieli chyba spieprzać. I to jest auto-destruction, co nie? A nie. A wypatrzę. I ja. Sekrecik, sekrecik, sekret Dextera, sekret Dextera. Nie ma. Uhu! Okej. A, tędy. Ej, jesteśmy na zewnątrz, będziemy mogli sprawdzić. Dobrze. Ja myślę, to... Nie, to jest trup. To jest martwy trup. Właśnie ten koleś, co to jest? To jest Abraham Lincoln! Pamiętam, pamiętam to z kreskówek. To było e, Świat według Ludwiczka. Tak, świetna kreskówka. Leciała na Jetixie chyba. Na Fox, Fox Kids był wcześniej. Fox Kids był coś zajebistego. I to jest Abraham Lincoln. Świetnie odwzorowany. A pamiętam, że siedział na takim tronie. Piedestale, nie wiem. Opa! O. A, ja oberwałem. Dawać hajs. Nie ma hajsu.
Come get some.
Tu są granaty. Ciekawi mnie. Nie.
A. I teraz musimy wrócić, nie? No i znowu stracę tyle życia. God damn it. Chociaż może... Może... Aaaa! Boom. Dobra, trudno. Przeżyjemy. Life is brutal. No to jest zajebiste. Nie powiecie mi, że nie. Potwierdzone naukowo. Gdzie ja miałem iść? Takie pytanie. Ja widziałem to gdzieś czerwone, ale gdzie? Nie tutaj, chyba straciłem życie na marne. Ja i tak nie mam życia. My. Nie, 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 nie. Na pewno coś w środku, ale gdzie? Where? Kiblu, w kiblu nie było papier do toalety. Może się znowu leje. dziesięć życia, ludziki, dziesięć życia. Pewnie tutaj. Coś było, coś było. Nie, to była ta zepsuta winda. Zgubiłem się znowu. Dobra, moja pamięć jest niesamowicie mocna. O. A naprawdę mnie dziwi, że nie było za tą flagą żadnego ukrytego przejścia. Dobra, nie będę rozpaczać, bo to się pewnie nudne robi. A, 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 mogę to... Au! Bolało. Niech się zamknie? Nie. Jeja. Tutaj nie schodziłem. Tu może się przydać. O! Moje uszy, goddammit! O, granacik. O, przyda się. Boom, bitches! Woohoo! Żeby tylko nie oberwać. Pięknie. O, więcej się ich zrespiło. Zabiłem dziewczynę. Nie było, nie była w miejscu dla niej przeznaczonym. Aaaa! Gincie szmoty! Dobra. Z shotguna ich dobiję. O, wszyscy umarli? Ej ja. Chyba, chyba miała okres. A się ukryła Menda. Najlepszy spadek ciała ever.
Where is... Gdzie teraz? Ej, serio? Serio? Serio nie wiem, jak się wrócić? Serio? Takiego wrednego dodatku jeszcze... Nie, to musi być jakiś... Może jak śledź skoczymy to. Nie no... O! No. Nie mogliby tego zrobić, to by było zbyt wredne. Te lekkie ściny mnie trochę irytują. Hopa. Hello? Byliśmy tu. Ej, chwila! Co jest? Nie no spoko, ja się cieszę i w ogóle. Ale nie znaleźliśmy tej czerwonej karty. Dobra, wracamy się. Sztumanu! Dobra, ogar. Hop. No, szysz ty kurde. Mędy zasrane. Dużo amunicji, co prawda, ale... Najlepsza celność ever. Zamykamy. No. Szybko, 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 szybko. Nie zgniosło mnie, dobra. Save. Because why not? Ej, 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 ej. Może tam było coś. Dobra, fuck this. Pewnie było coś na zewnątrz. Jestem tego pewien, nie pewien. Eee... Zobacz, spójrzmy na tyły. Może na samym początku coś było. Pamiętam, że widziałem te czerwone coś, ale gdzie to było? Jeżeli na tyłach, na tyłach nic nie będzie, robię pauzę i zobaczymy się, gdy znajdę. O, pam- dobrze pamiętałem. Mm. Jej! Zapraszam was! Jeden sekret. Żaden nie jest stracony, zajebiście. Za mało sekretów. <laughs> Chyba już to mówiłem. Zapraszam was w kolejnym odcinku. Pa, pa!